Hej, z tej strony Karolina. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z taką szybką prezentacją Exploding Boxa komunijnego, który niedawno wykonałam. Wykonałam go na zamówienie i użyłam tutaj, jak widzicie na wieczku, tekturkę z napisem IHS, lustrzany papier w takim kolorze różowego złota i wykonałam tam kompozycję z kwiatuszków. Kwiaty są z bawełny. Wykonywałam je w ramach kursu u Ewy Argalskiej. Ja Wam te kwiaty już pokazywałam i teraz w końcu miałam okazję ich użyć. I myślę, że prezentują się w tej pracy komunijnej bardzo ładnie i elegancko. Wewnątrz pudełeczka znajduje się kolejne, ponieważ w zamówieniu była taka prośba, żeby było miejsce tutaj na upominek w postaci biżuterii, więc takie pudełeczko powstało i tutaj właśnie mieścił się ten upominek. A na ściankach wykorzystałam też właśnie ten lustrzany papier i takie elementy dekoracyjne z kolekcji Alchemy of Art, tej komunijnej. Natomiast na dwóch ściankach są napisy. Z jednej strony jest pamiątka pierwszej Komunii Świętej, a z drugiej strony jest taki wierszyk właśnie komunijny. Jakieś drobne takie elementy jeszcze dekoracyjne w postaci półperełek tutaj poprzyklejałam i w zasadzie to tyle. Taki prosty ten boks, jeżeli chodzi o te ścianki boczne, no bo tutaj w związku z tym, że było w środku pudełeczko i ono musiało być konkretnych wymiarów, no to nie mogłam za bardzo poszaleć z warstwowością tych ścianek, ale myślę, że i tak wyglądają całkiem elegancko. Dajcie znać, co myślicie. Zapraszam Was do skomentowania tego filmiku i oczywiście do zasubskrybowania tego kanału. A dziś żegnam się już z Wami. Dziękuję. Do usłyszenia. Pa, pa.